Dzień dobry, witam wszystkich z samego rańca, że... Zapalę światełko. Tak. Ja już jestem na parkingu przed pracą. Zaczęłam szybko dzień. A wy jak zaczęliście dzień? Też w pracy? Też z pełną motywacją? To dobrze. Cieszę się niezmiernie, bo mi się zbytnio nie chce. Poza tym rano jak wyszłam z domu, padał śnieg. Faktycznie, tak jak mówili w pracy, pada śnieg. Znaczy się już nie. Już nie, jest dwa stopnie, no już wszystko pokryło się wodą, a nie białymi płatkami. Nie ma, jest godzina piąta piętnaście na zegarku. Nie, no piąta czternaście dopiero wskoczyła, przepraszam. No i co? Popracujemy, a potem jadę do Pepco zobaczyć, co tam się dzieje dzisiaj. Ja powolutku dreptam do Pepco, ale zobaczcie, jak się rozpadało. Prosto w oczy leci, ale wiecie co, to jest tak fajne uczucie zobaczyć znowu śnieg. Nawet w Hamburgu, a w ogóle zwłaszcza tutaj, bo tutaj bardzo rzadko pada śnieg. I szczerze mówiąc, trzeba się nim cieszyć, póki jest. <laughs> A w kwiaciarni, zobaczcie, są już pierwsze prymulki. Po ile? Euro dziewięćdziesiąt dziewięć. A, hiacynty są też, narcyski. W sumie wszystkie wiosenne kwiaty już możecie znaleźć w kwiaciarniach, ale jaja. Wyprzedaż do minus pięćdziesiąt procent. Pepco. Idziemy zobaczyć te wyprzedaże. O, tu na wszystkie ucha są pourywane.
Znalazłam chwileczkę, żeby zamontować do tego świecznika świeczki. Ale to nie są zwykłe świeczki, tylko... Up! Jej, już wszystko mi spada. Tylko świeczki LEDowe z efektem migotania, zasilana na baterię.
Kupiłam białe, w sumie w Nanunana po siedem dziewięćdziesiąt pięć, dwie sztuki. Były podobne jeszcze, ale były jeszcze droższe, szczerze mówiąc. Mówię, ja, ale wyjdą mnie te świeczki. W sumie świecznik dostałam, a świeczki będą droższe niż cały pewnie kwietnik, yy, cały świecznik. Już mi się myli. I jeszcze do tego baterię. Od razu pani mi też dała. Zapytała się nawet, czy mam w domu, ale ja takich baterii, tych małych nie mam w sumie. trzy A A A. Ja mówię, dobra, wezmę też. W sumie nie były drogie, bo były po euro chyba czterdzieści dziewięć. No dobra, euro pięćdziesiąt. Nie rozdrabniajmy się. No i właśnie chciałam zobaczyć, jak one w ogóle wyglądają. W sumie już się zrobiło późno, ciemno. Nadal śnieg leży, muszę Wam powiedzieć. W ogóle przyszedł mróz. O dziwo. No dobra, ile tutaj tych baterii wchodzi? Raz, dwa. Nie wiem, czy dobrze włożyłam, zaraz zobaczę. Jest! Chyba jednak dobrze włożyłam. Ciekawe, jak się wyłączają. Aha, tu mają taki malutki przycisk. Chyba. Tak, włączenie, wyłączenie. I tak to będzie tutaj wyglądało. Na początku chciałam kupić zwykłe świeczki, ale wiecie co, to nie jest szkło, to jest pleksa. A jak mi się zapali... Zresztą chyba ktoś, ktoś mi pisał w ogóle w komentarzu, żeby uważać właśnie na, na tą pleksę, żeby się nie spaliła i lepiej właśnie te świeczki na baterię kupić niż e, te zwykłe, chociaż te zwykłe są ładniejsze. A w ogóle w Nanunana jest taki wybór świeczek, słuchajcie, a w ogóle teraz, bo jest ten czas poświąteczny, wszędzie pełno wyprzedaży. Zresztą e, tak samo jak w Pepco pokazywałam Wam e, chwileczkę, w sumie musielibyście sami e, pójść i zobaczyć, co Wam przypadnie do gustu. Było bardzo dużo wyprzedaży poświątecznych. E, nowości w sumie tam żadnych nie widziałam. E, bardzo dużo e, ubrań w wyprzedaży. Pewnie e, przygotowują się do nowej kolekcji i chcą wszystko wyprzedać, żeby móc gdzieś powiesić nowe ubrania i nie tylko ubrania, bo w sumie dekoracje, No właściwie w Pepco jest bardzo dużo innych rzeczy, które można kupić i no, muszą po prostu zrobić dla nowych miejsce. O Boże. No właśnie, żeby cokolwiek tu otworzyć, wszędzie wszystko jest tak mocno pozaklejane, jakby tu złoto było, a nie świeczka. Może i tu jest złoto, a ja o tym nie wiem. <laughs> Sama się, się dziwię. E, ale kupiłam fajne też rzeczy, które można użyć do organizacji kuchni. W szafkach porobił mi się straszny bałagan, nie tylko w herbatach, ale również, gdzie się podziałaś, <clears throat> w przyprawach. I chcę to troszeczkę poogarynać, dlatego też poszłam do Pepco. Myślałam, że będzie wszystko w przecenie, ale niestety nie, nie. Wyprzedaż tylko w sumie należała do ubrań poświątecznych, wiecie, z Mikołajami, z choinkami, no i oczywiście ozdoby, dekoracje. Chyba coś źle zrobiłam. A nie, dobrze. Coraz ładniej wygląda, coraz ładniej. Jeszcze w sumie jedna. W opakowaniu były dwie. Nie mogłam kupić jednej sztuki. Nie chciało mi się zbytnio chodzić po sklepach i szukać gdzieś świeczek, więc postanowiłam, że już wezmę w tym sklepie, bo obojętnie gdzie pójdę, to zapłacę podobną cenę, więc po co mam się wysilać, prawda? <clears throat> Muszę przyznać, że nie spodziewałam się, że w centrum handlowym będzie tyle ludzi. Po świętach każdy w sumie dostał prezenty, każdy nakupował tyle wszystkiego, że e, tak naprawdę pełna chata. A tu się okazuje, że jednak nie. Kolejka była do banku, każdy chciał wypłacić pieniądze i lecieć na zakupy. No bo bardzo dużo rzeczy jest faktycznie w wyprzedaży, a w szczególności ciuchy. I to chyba większość osób e, najbardziej interesowało. No dopełnię w końcu ten świecznik, czy nie? Tak, ostatnia. I jak Wam się podoba? Czadowo, prawda? Bardzo mi się podobał ten świecznik, jak, a, jak go tylko zobaczyłam, mówię tak, to jest to, to co ja chcę na urodziny. No i dostałam. Tylko musiałam sama skręcić.
Kupiłam parę rzeczy w Pepco. Myślę, że są to tanie rzeczy, ale dobre, żeby właśnie sobie poukładać przyprawy. One kosztowały na polskie sześć złotych. Cztery takie słoiczki. Myślę, że to nie jest dużo. Wzięłam takie dwa wagony, czyli osiem sztuk. Mam nadzieję, że mi starcza. A jak nie, no to jeszcze sobie dokupię i poukładam właśnie wszystkie. I do tego chcę każdy słoiczek e, przykleić naklejkę i napisać, co jest w środku, żeby, wiecie, rozróżnić co, jak i gdzie. Do tego kupiłam dwa pojemniki. Jeden pojemnik jest po, żeby Wam nie skłamać, po piętnaście złotych. W sumie jest z tą gumką, także ciasno wchodzi. Czy ja tu dobrze widzę? No, o. Jeden i drugi. Na pewno do czegoś użyję. W sumie miałam zamiar właśnie, jak będę sobie robiła sałatki, żeby wstawiać to do lodówki, do pracy. Czy plan e, wypali? Nie wiem. Tak jak Wam mówiłam, miałam, mam postanowienie zdrową żywność i teraz będę Wam to pokazywała. Z kolei e, ten organizer stwierdziłam, że będzie fajny do... Mm, mam takie różne saszetki, wiecie, z kiślem, z budyniem, później tam jeszcze coś innego i mam i mam jeszcze do tego proszek do pieczenia, cukier waniliowy. No jest tego tutaj mnóstwo. I zobaczcie, cały organizer ma kieszonki i w każdą kieszonkę po prostu powsadzam sobie coś innego i wstawię do szafy. Akurat będzie pasowało jak ulał. A metalowy koszyk? A właśnie, ten organizer, słuchajcie, jest po dziesięć złotych na polskie. A ten koszyk to będzie do ziemniaków, bo tamten coś nam um, pękł, bo ziemniaki są za ciężkie do tego koszyka i ten koszyk jest po piętnaście złotych. W sumie fajna sprawa. E, mam nadzieję, że nie będzie nie będą te ziemniaki tak szybko wypuszczały tych korzonków, ale marne szanse, bo w kuchni jest ciepło, a nie mam tak naprawdę ziemniaków gdzie położyć w jakieś chłodne miejsce, żeby mi nie wyrastały, czy nie przerastały, tak to się jakoś nazywa. No, także ja będę się zabierała za porządkowanie jutro. Jeszcze chciałabym e, właśnie zakupić jakiś, jakiś pojemnik do herbat, bo mam ich bardzo dużo i też każda herbata będzie nazwana, jaka jest w środku, żebym mogła sobie e, rozróżnić i wiedzieć dokładnie, co otwieram i co piję. Takie mam plany na, na rozpoczęcie tego nowego roku. Pełna organizacja kuchni, żebym wiedziała co, jak i gdzie. No. I tyle w temacie. To ja już się z Wami żegnam. Piszcie w komentarzach, co Wy na ten temat e, sądzicie. Czy Pepco ma fajne rozwiązania dla domu? W sumie są tanie rzeczy i fajne. Chociaż widziałam już w innych sklepach różności. Można sobie wybrać. W Tedim też jest bardzo duży wybór, bardzo duży asortyment. Co tam jeszcze jest? Woolworth. Tylko ja nie wiem, czy ten sklep jest w Polsce. Ale chyba tak, bo ktoś mi też już pisał w komentarzach, że też jest. Nie wszędzie, ale jest. No, no to w tych dwóch sieciówkach tak naprawdę można dostać wszystko i jeszcze, no oczywiście Action. No tam też dostaniecie bardzo dużo rzeczy tanich i przydatnych e, dla domu. Pa, pa! Ja lecę, robię kolację i idę spać, bo jutro trzeba iść do pracy znowu. Cześć! No i wstać o czwartej trzydzieści, czego nienawidzę. Pa, pa!